Rok dwa tysiące siedemnasty obfitował w protokoły, które nazywały się Ethereum Killerami. Projekty wydmuszki, które prężyły muskuły na arenie świata kryptowalut, a dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym nie budzą już żadnych emocji. Pośród tych podrabiańców na resorach jest jednak jedna kryptowaluta, która przetrwała próbę czasu i do dziś stanowi jedną z najpoważniejszych konkurencji dla Ethereum. Porozmawiajmy o Polkadot. Czym jest Polkadot? Polkadot jest blockchainem typu Layer zero, co oznacza rozwiązanie warstwy zerowej. Ale wyszło mambo jumbo z tego zdania, a więc rozłóżmy to sobie na kawałki. Jednym z największych problemów, z jakimi obecnie mierzą się blockchainy, czyli rozproszone łańcuchy zaszyfrowanych danych, jest problem komunikacji pomiędzy tymi łańcuchami. Ponieważ konsensus, czyli zgoda użytkowników sieci co do zgodności i logicznej ciągłości informacji na danym łańcuchu jest uzyskiwana różnymi metodami i w różnym tempie, powstaje problem komunikacji pomiędzy blockchainami o różnych metodach uzyskiwania konsensusu. Jasne? Nie. No to jak wszystko jest rozjaśnione, to lecimy dalej. Polkadot jest zbudowana w oparciu o platformę programistyczną Substrate, która również jest używana przez innych deweloperów, którzy chcą podłączyć swoje blockchainy do sieci. Relay Chain, bo tak nazywa się główny łańcuch, jest sercem całej infrastruktury. To on zapewnia bezpieczeństwo i komunikację wszystkich podległych mu łańcuchów. Te nazywamy parachains. Są to niezależne blockchainy z własnymi tokenami i funkcjonalnością, która zapewnia dużo większą swobodę tworzenia rozwiązań niedostępnych dla głównego łańcucha, jak na przykład obsługa smart kontraktów. Kolejnym elementem są parathready. Są to tymczasowe parachainy, które nie potrzebują być wpiętymi do relay chaina non-stop, a jedynie momentami, bez konieczności rezerwowania slotu poprzez aukcję, o czym więcej za chwilę. Miesiącami opracowywałem trójwymiarowy model zdolny zobrazować wielopoziomowość tego zagadnienia. Przygotowanie przestrzennej makiety ilustrującej złożoność głównego zdecentralizowanego strumienia danych i podporządkowanych mu pomniejszych łańcuchów wymagało pozyskania najrzadszych surowców. Dziesiątki, jeśli nie setki zakończonych niepowodzeniami prób w końcu jednak zrodziły upragniony owoc. Oto Polkadot. Kolejnym ważnym aspektem jest kwestia governance, czyli zarządzania rozwojem i zmianami w obrębie głównego łańcucha. Jak wszyscy bez wątpienia wiemy, w przypadku prawdziwie rozproszonych blockchainów, jak na przykład Ethereum, gdy dochodzi do rozłamu w kwestii wizji przyszłości danego łańcucha, zmuszeni jesteśmy do przeprowadzenia tak zwanego hard forka, czyli rozdzielenia głównego łańcucha na dwa odrębne z własnymi od tego momentu zasadami. Jednakże w przypadku Polkadot powołana została do życia idea, aby to posiadacze tokenów D O T mieli siłę sprawczą w kwestii rozwiązań i rozwoju sieci, gdzie przy użyciu swoich dotów mogą głosować w kwestii zaproponowanych zmian i kierunku rozwoju, jak również samemu powyższe proponować. Zmiany te dotyczą jedynie głównego łańcucha. Parachainy mają pełną swobodę w decydowaniu o sobie niezależnie. Tokeny D O T mają trzy główne funkcjonalności. Są to kolejno staking, opłaty za transakcje dokonywane na sieci oraz bonding.
Rozłóżmy to sobie bardziej szczegółowo, co? Staking stanowi o bezpieczeństwie całego łańcucha, gdzie działanie na korzyść ekosystemu jest nagradzane dodatkowymi tokenami D O T, a próby oszustw są karane. Opłaty transakcyjne są uiszczane za wszelkie ruchy na sieci. Kolejna funkcja to bonding, a tłumacząc na język polski obligacja, zobowiązanie. Ponieważ liczba parachainów, które mogą być w jednym czasie podległe do głównego łańcucha, jest ograniczona do stu, tylko te projekty, które są w stanie zgromadzić największą ilość tokenów D O T, są przyłączane do Relay Chaina. Ponieważ w przypadku wielu kryptowalut pozyskanie funduszy na zapewnienie sobie miejsca, które dodatkowo nie jest im dane raz na zawsze, byłoby niemożliwe, wprowadzone zostały aukcje, gdzie użytkownicy sieci mogą zagłosować swoimi tokenami za przyłączeniem danego projektu do Relay Chaina. Ich tokeny zostają wtedy wypożyczone w procesie zwanym crowdloan, a w zamian ci, którzy zdecydowali się zamrozić swoje doty pod szyldem danego projektu, nagradzani są tokenami tego konkretnego parachaina, na który zagłosowali. Jest to świetne rozwiązanie, w którym w zamian za użyczenie swoich dotów na określony termin możemy wejść w posiadanie nowych kryptowalut, które dana ekipa ofiarowuje nam w ramach podziękowania za użyczenie terminowe naszych tokenów. Ostatnią funkcją jest governance, który już opisałem wcześniej. Początkowa liczba tokenów D O T została wyznaczona na dziesięć milionów, jednak jedną z pierwszych propozycji governance była denominacja, którą porównać możemy do podziału akcji na rynkach tradycyjnych. Kiedy to firmy decydują się podzielić ilość akcji przez jakąś okrągłą liczbę, na przykład tysiąc, w różnych celach. Liczba dotów w obiegu została podzielona przez sto, co z początkowych dziesięciu milionów rozmieniło całkowitą ilość tokenów w obiegu do miliarda. Ponieważ D O T są tokenami inflacyjnymi, nie ma tutaj ograniczonej podaży, jednak istnieje kilka mechanizmów, które wpływają na wycofywanie D O T z obiegu. Są to wymienione wyżej staking, bonding i opłaty transakcyjne. Im bardziej sieć się rozrasta, tym większe zapotrzebowanie na wszystkie te trzy funkcjonalności, które ograniczają ilość dotów dostępnych w cyrkulacji. Polkadot narodziła się w roku dwa tysiące szesnastym jako dziecko Gavina Wooda, jednego z ojców założycieli Ethereum, który przy okazji jest też twórcą języka programowania, jakiego używa się na Ethereum, Solidity. Utworzona przez firmę, której Gavin Wood również jest założycielem, Parity Technologies z siedzibą w Londynie. I choć mainnet, czyli główny łańcuch, ruszył w roku dwa tysiące dwudziestym, Polkadot technicznie dalej jest w stanie rozwoju. W roku dwa tysiące siedemnastym zostało zorganizowane I C O, w ramach którego kolejne dziecko Gavina, Web trzy Foundation, zebrało na rozwój Polkadot ponad sto czterdzieści pięć milionów dolarów. W zamian prywatni inwestorzy otrzymali pięćdziesiąt procent z dziesięciu milionów tokenów D O T. Przypadkiem zamrożone na zawsze zostało około sześćdziesiąt sześć procent z początkowych stu czterdziestu pięciu milionów dolarów.
Team tworzący Polkadot zorganizował kolejną prywatną sprzedaż tokenów, by pozyskać nowe środki, tym razem oferując inwestorom część z przeznaczonych dla siebie tokenów, a w roku dwa tysiące dwudziestym odbył się trzeci private sale, gdzie tym razem można było kupić doty w zamian za B T C. Polkadot korzysta z metody konsensusu Nominated Proof of Stake. Jest to pochodna klasycznego Proof of Stake i opiera się na nominowaniu swoimi tokenami D O T walidatorów. Tych prywatnie lubię porównywać do filarów, na których oparty jest gzyms całej sieci. To właśnie walidatorzy stanowią o decentralizacji i bezpieczeństwie całej infrastruktury, za którą ręczą swoim własnym zakładem wyrażonym w formie tokenów D O T. W przypadku próby wprowadzenia malwersacji wewnątrz sieci, obserwatorzy zwani z angielskiego fishermen, których zadaniem jest wychwytywanie prób oszustw, przekazują informacje o nieuczciwych zachowaniach, a ci, którzy się tego podjęli, są karani w procesie slashingu, który polega na obcięciu części zakładu, który wnieśli, dołączając do sieci. Nie można zaprzeczyć, że jestem co najmniej umiarkowanym entuzjastą Polki. Uważam, że proponuje ona wiele przemyślanych, długoterminowych rozwiązań oraz pozostaje wierna idei decentralizacji, za którą pokochałem świat kryptowalut. Przed Polkadot jest jednak sporo wyzwań, głównie ze strony depczącej już dziś po piętach konkurencji. Jedynie czas pokaże, czy Polkadot przetrwa próbę czasu i zostanie z nami na dłużej jak dotychczas Bitcoin i Ethereum, czy odejdzie w zapomnienie jak większość Ethereum killerów z roku dwa tysiące siedemnastego. Na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za poświęcony czas na oglądnięcie tego materiału. Jeśli dotrwałeś do końca, proszę, byś rozważył zostawienie po sobie jakiegoś śladu w postaci łapki w górę lub komentarza. Jestem ciekawy Twojego feedbacku i pamiętaj, poszerzanie świadomości to mój najważniejszy cel. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.